W dniach od 16 stycznia do 28 lutego odbywały się konsultacje społeczne z mieszkańcami miasta w celu zebrania opinii na temat zmiany granic administracyjnych gminy Miasta Kołobrzeg przez włączenie do miasta obszaru części sołectwa Korzystno z gminy Kołobrzeg.
Po pierwsze w imieniu pani prezydenta i oczywiście swoim chciałybyśmy bardzo podziękować tym wszystkim, którzy poświęcili swój czas, żeby porozmawiać z nami w czasie tych spotkań w różnych miejscach naszego miasta. Bardzo ciekawych rozmów, za nie szczególnie bardzo dziękujemy. No i tym samym skończyłyśmy właściwie ostatni element, który jest nam potrzebny do złożenia wniosku, do skompletowania wniosku o poszerzenie granic naszego miasta. Konsultacje się zakończyły. To bardzo ważny element tego całego procesu, który rozpoczęła Rada Miasta, podejmując uchwałę w sprawie przystąpienia do działań związanych z poszerzeniem granic.
We wskazanym terminie wpłynęły 2104 ankiety, z czego 2076 ankiet złożyli mieszkańcy Kołobrzegu, a 28 ankiet złożonych zostało przez osoby, które nie są mieszkańcami Kołobrzegu.
To jest 2000 rozmów, proszę sobie wyobrazić, naszych urzędników i nas z tym. Ponad 1000, dokładnie 1941 osób z tych ankietowanych opowiedziało się za przyłączeniem terenów Korzyścienka do gminy Miasto Kołobrzeg, ale były też głosy przeciwne i takie głosy wstrzymujące się osób, których nie udało nam się do tego pomysłu do końca przekonać. Bardzo ważne dla nas są opinie, które dodatkowo wpłynęły w konsultacjach. Otrzymaliśmy stanowisko Rady Seniorów. Bardzo dziękujemy seniorom. Oni również opowiedzieli się za tym, że jest to dobry kierunek dla rozwoju naszego miasta.
Procent osób ankietowanych to nieco ponad 5% uprawnionych do głosowania. Mogłoby się wydawać, że te 2000 to nie jest dużo, prawda? No na 40 około tysięcy mieszkańców.
Proszę tak tego nie zestawiać, bo rozumiem, że zestawiamy wyniki konsultacji w gminie z wynikami konsultacji w mieście. Troszeczkę nam zabrakło dzielnic jeszcze takich ukonstytuowanych, bo jak Państwo wiecie, właśnie ogłoszone zostały wybory do zarządów dzielnic. Troszeczkę inna formuła w tej chwili będzie obowiązywała. W gminie bardzo zaangażowali się, można powiedzieć, równorzędni funkcjonariusze, jak u nas członkowie zarządu, czyli sołtysi. I tam łatwiej jest przejść od domu do domu w małych sołectwach czy w sołectwach gminy. My prowadziliśmy inaczej kampanię, inaczej prowadziliśmy konsultacje. U nas też były rozmowy bezpośrednie, no ale nie polegały na tym, że szliśmy od mieszkania do mieszkania. To jest po prostu fizycznie niemożliwe. Dla nas bardzo ważne jest to, że 93% tych, którzy zabrali głos w konsultacjach, opowiedziało się za tym procesem.
Miasto jest już po spotkaniach z Radą Gospodarczą i czeka na jej stanowisko. Ważnym w tym temacie jest także głos Związku Miast Polskich. Z tematem poszerzenia granic naszego miasta prezydent zapoznała także wojewodę, który po przyjęciu wniosku przez Radę Miasta będzie go opiniował.
Do Rady Miasta trafi już, proszę Państwa, kompletny wniosek. Projekt uchwały o przyłączeniu Gminy Korzyścienka do gminy Miasto Kołobrzeg. To jest ostatni krok. Wniosek jest dosyć obszerny, wymagał szeregu różnych dokumentów, między innymi od starosty kołobrzeskiego, od pozyskania informacji z gminy Kołobrzeg, również od głównego geodety kraju czy marszałka województwa zachodniopomorskiego. To są dokumenty obligatoryjne, które musieliśmy do tego wniosku dołączyć. No i oczywiście uchwałę Rady Gminy Kołobrzeg w tym zakresie, którą podjęła 3 marca. O to również występowaliśmy, informowaliśmy o procesie i oczywiście najistotniejsze warunki konsultacji przeprowadzonych na terenie naszego miasta.